Cześć, witam Was Ania.
I Asia.
W tym tygodniu skończyłyśmy zajęcia w Akademii Aktywnych i Kreatywnych. Teraz czas świąteczny, czas zimowy. I w tym tygodniu robiliśmy ozdoby na choinkę.
Tak, staraliśmy się zrobić taką ozdobę.
Z czego one były robione? Przypomnij nam.
Yy, do robienia ozdób wykorzystaliśmy kule styropianowe. O, tutaj mamy takie cztery. I, i lametę w różnych kolorach. Żółta.
Lameta jest do dostania, słuchajcie, teraz w sklepach, na stoiskach z ozdobami świątecznymi, także w Leroy Merlin można ją zakupić.
Została ona pocięta na kawałki i yy, w bardzo prosty sposób yy, wykonywaliśmy takie kule yy, ozdobne, włochate.
Czyli co, smarujemy klejem?
Smarujemy kulę, kulę klejem. Cała kula musi być dobrze wysmarowana. Można do tego też celu użyć taśmy dwustronnej.
A czy można by użyć do tego celu także mandarynki?
A, no myślę, że tak.
O!
Wszystko, co jest okrągłe. Ja myślę, że to może być też piłeczka, niekoniecznie musi to być kulka styropianowa, może być na przykład piłka.
Moja już jest poklejona. Lub piłka. Mhm.
I uwaga, taka poklejona kulka jest.
Poklejona, trzymająca się palców. O!
Trzeba ją otoczyć o rety, ale będę mieć fajne palce. <laughs>
Ja też bym taką swoją otoczyła. Słuchajcie, futrzana, świecąca kula.
Kulka.
Można wbić jej teraz spinacz i z niego zrobić uchwyt na choinkę. I taką właśnie ozdobę możemy powiesić na choince.
Bardzo proste, nawet tylko
A przy tym wszystkim nasze palce <laughs> także są całe kolorowe.
kolorowe. Jak
Kolorowe, błyszczące kulki już są gotowe, aby powiesić je na choince.
można też pozostawić je pod choinką.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia, a także zbliżającego się Nowego Roku życzymy Wam
Uśmiechu, zdrowia, mnóstwo miłości i siły do realizacji marzeń, a także czasu.
czas. To najbardziej wyjątkowy prezent, jaki możecie dać tym, których kochacie.
Dodajcie zatem odrobinę czasu do każdego prezentu, który pozostawicie pod choinką.
Do zobaczenia już wkrótce.